Cześć, witam Was w naszej nowej serii odcinków, czyli Opony na okrągło, którą wspólnie będziemy tworzyć właśnie z marką Goodyear i pierwszym gościem naszej nowej serii jest Szymon Konieczny, którego możecie znać z kanału Wheel With It. Cześć Szymon.
Cześć, witam bardzo serdecznie. Miło mi, że mogę być tutaj pierwszym gościem, niejako zinaugurować tą serię. Co prawda nie wiem jeszcze, czego mam się tutaj spodziewać. Rozumiem, że jak tutaj siedzimy, to pewnie o czymś będziemy rozmawiać, ale nie mam pojęcia o czym.
Wszystko przed Tobą. Tak. Tak, nie tylko będziemy e, rozmawiać, bo już zdradzę, że poza rozmową, mam nadzieję, która będzie e, ciekawa dla naszych oglądających, też też będzie ten element takiej dramaturgii, rywalizacji, e, no bo przy wykorzystaniu G R Yarisa wykonasz okrążenie po motoparku, no i zobaczymy, jak Ci pójdzie.
No to o tym, o tym słyszałem i na to jestem chyba troszeczkę bardziej podekscytowany niż na rozmowę, ale może mnie zaskoczysz, może tutaj rzeczywiście coś ciekawego padnie.
Okej, to do okrążenia Yarisem jeszcze sobie wrócimy. Zastanawiałem się, jak zacząć tą rozmowę z Tobą, ale no tak trochę mi się wydaje, że takie trochę koło właśnie zatoczyliśmy, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale w sumie nasza współpraca zaczęła się od nagrań z Dunlopem, czyli do firmy, która w sumie należy do koncernu Goodyeara.
I co wymyśliłeś? Pamiętam, jak zadzwoniłeś, właśnie tak, kurczę, byłem taki, wow, gość zadzwonił z jakiejś firmy, tutaj mówi, że mu się podoba to, co robimy na kanale, i jeszcze proponuje tutaj jakaś akcja, Kuba Przygoński, Dunlop, coś tam, kurczę, no.
Tak, działo się wtedy. No właśnie chciałem o tym porozmawiać może od takiej strony, której no nie wszyscy znają, bo tylko my znamy jakby zaplecze tych nagrań.
Tylko nie, nie wiem, jak głęboko chcesz tutaj <laughs> wchodzić w jakieś szczegóły.
<laughs> Nie, no ja najbardziej wspominam podróż Audi R S trzy, które wtedy mieliśmy. Nie wiem, czy pamiętasz samo nagranie reklamy, jak wyglądało. Właśnie tego wydarzenia, tak w zasadzie konkursu, który właśnie w sumie wtedy te razem tworzyliśmy.
Mm. Tak, no, znaczy no, no. Jedno no to było faktycznie, jak samochody były do reklamy, a drugie jak później było jakby wydanie nagród y, uczestnikom tego konkursu, nie?
Tak, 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 tak. Ja nie zapomnę tego, to jakby tej informacji właśnie od wypożyczalni, że no tam olej cieknie ze skrzyni, ale dojedziecie, nic się nie, nie wydarzy złego, także spokojnie, chyba w pierwszą stronę, a nie, ty nie jechałeś Audi, ty jechałeś chyba Megane w pierwszą stronę, tak?
Tak, tak, no. A wracałem Audi.
Tak. W pierwszą stronę to tak jeszcze to Audi w miarę funkcjonowało, ale już zaczynały się takie niepokojące objawy, bo tam powiedzmy na szóstym biegu nagle odpalał się launch control, więc to było takie zdziwienie w ogóle, co się dzieje.
Mm. Mm.
No i ten sam moment na torze w sumie jak wjechaliśmy, zaczął olej tam z niej ciec.
No, no nie, no co chwilę po prostu gubiło jakby ciśnienie. Miałeś tak, jakby po prostu napęd został rozpięty i wiesz, jedziesz, dodajesz gazu, nagle i nagle zapinało sprzęgło i po prostu strzał w plecy niesamowity, ale dla mnie najbardziej stresującym momentem było, jak skończyliśmy nagrywać, trzeba było wyjechać z podporządkowanej drogi na dwupasmówkę tam pod torem Słomczyn i po prostu dziesięć minut mi to zajęło, bo za każdym razem ruszałem i było
Tak. Tak.
A ty pamiętasz w ogóle, ty byłeś ze mną na myjni tym samochodem wtedy, czy wy się szykowaliście do nagrań?
Mm, kurczę, nie wiem, nie kojarzę historii z myjni chyba.
No tam już się wtedy tak zaczęło źle dziać, że ona na wstecznym już launch control <laughs> potrafiła odpalić i to, był, to było coś takiego, że jak była myjnia i był płot, także to było naprawdę mało miejsca i tym auto trzeba było na dwa razy, bo ona nie miała w ogóle skrętu, także przód launch control, ale pamiętam, że jak wbiłem wsteczny i ona od razu launch control, no i co teraz, nie? Co my teraz zrobimy, nie? No także już miałem takie wrażenie, że nie pchać ten samochód, żeby było bezpieczniej, no ale y, udało się.
Nie, no jest naprawdę dużo takich historii. Myślę, że każda jakaś taka, każde większe przedsięwzięcie, które mieliśmy jakby wspólnie, jest gdzieś tam okupione jakimiś takimi historiami, które no...
Można sobie powspominać.
No.
A powiedz mi, właśnie już tak trochę też może wkraczając właśnie ten w świat opon, powiedz mi, ta współpraca, nie wiem, pokazała ci jakieś takie drugi, drugie dno jakby samych opon, czy może też cię czegoś takiego nauczyła ciekawego, z czym, nie wiem, nie pomyślałbyś w ogóle może w ten sposób o oponach?
Mm, to znaczy na pewno trochę mi otworzyło oczy, jak robiliśmy porównanie właśnie Goodyeara opon z oponami budżetowymi na Modlinie, no nie?
Mhm. Mhm. Tak.
No jednak, no, no Goodyear chyba jest klasyfikowany jako marka premium, prawda?
No oczywiście, że tak.
No więc porównanie jednak z oponami budżetowymi, gdzie wiesz, tak naprawdę myślę, że często użytkownik samochodu zadaje sobie pytanie, hmm, kurczę, opona za dwieście pięćdziesiąt, za czterysta, kurczę, na czterech oponach sześćset różnicy, jest sens dopłacać, nie ma sensu? No i powiem Ci, że wiesz, na jakieś tam różne materiały, artykuły i tak dalej można trafić, ale jak faktycznie miałem okazję tego doświadczyć na własnej skórze i zobaczyć, na jakie różnice to się potrafi przełożyć, jeżeli chodzi o pewność prowadzenia, o drogę hamowania i tak dalej, i tak dalej, no to faktycznie niby tylko czarna opona, ale jednak ilość technologii i jakichś takich niuansów, które tam potrafią wpłynąć na to, jak ona się zachowuje, no jest przytłaczająca wręcz.
Mhm. Mhm. I niuansów. Ja zacząłem się zastanawiać, czy na przykład takim kluczowym momentem u ciebie, bo tak ja o tym wiem, to nie były może właśnie samochody marki B M W i jakieś na przykład tutaj harce tylnym napędem.
Aha, w sensie nawiązujesz do mojego pierwszego samochodu?
Tak, tak. Czy to nie był jakiś taki właśnie moment, że wtedy poczułeś tą adrenalinę właśnie z jazdy y, samochodem, gdzie jest napęd na tył i właśnie to jakby tak spotęgowało y, tą twoją pasję?
Znaczy to na pewno, to myślę, że w pewien sposób jakby ukierunkowało jakby, jakby dalszą moją drogę przez motoryzację, czyli że poznałem napęd na tył i wiedziałem, że to jest coś rzeczywiście, co jest naprawdę fajne i ekscytujące.
Mhm.
Ale no jakby sam sobie zakup B M W E trzydzieści sześć dwa i pół litra z rzędową szóstką jako pierwszy samochód, to już tak naprawdę było poniekąd pokłosie tego bycia fanem motoryzacji, no nie?
Okej. A jaki był twój pierwszy samochód?
No ten, E trzydzieści sześć.
A tak? Nie, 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 nie miałeś nic innego wcześniej.
Nie, to pier-, pierwsze auto, jakie miałem, miało prawie dwieście koni i napęd na tył i, i bez żadnych zasadniczo systemów bezpieczeństwa oprócz A B S-u.
Czyli tak na grubo, po- czyli tak na grubo poszedłeś. A czujesz jakiś taki sentyment? Chciałbyś wrócić jeszcze raz do tego samochodu?
Bardzo duży, bardzo duży. No powiem Ci, że często mam tak, że jak patrzę, cen, no, ceny właśnie strasznie szybują.
To chyba musisz się, musisz się spieszyć, bo ceny szybują.
No jakby ogólnie jazda samochodem z tyłu napędem, jakieś tam latanie bokiem i tak dalej, strasznie mnie kręci. No i E trzydzieści sześć jakieś takie fajne, z fajnym silnikiem, no chciałbym mieć.
Mhm. I właśnie powiem Ci, że y, ja na przykład e, też byłem bardzo e, zdziwiony, bo tak zawsze mówiłeś właśnie o tym tył napędzie, też pomagałeś nam e, nagraniu reklamy, e, gdzie driftowałeś Mustangiem e, po części, wykonywałeś e, ten element tego, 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 sp- tego spina.
Coś tam próbowałem.
E, Ale właśnie byłem bardzo zdziwiony, jak e, mieliśmy okazję jeździć e, autem terenowym, Raptorem.
Mhm.
I jakby wtedy e, zobaczyłem, że też jest drugie jakby, drugie jakby, e, drugi element tej motoryzacji, czyli jazda samochodami cztery na cztery.
No tak, no to, to się poniekąd wiąże z moją pierwszą poważniejszą pracą, jaką podjąłem, czyli pracą w sklepie motoryzacyjnym specjalizującym się stricte w częściach do samochodów terenowych, też w oponach, które pamiętam, że też kupowaliśmy niejako przez waszą firmę.
Mhm. Mhm. Tak, jak się później okazało, no to, że był, był kontakt pomiędzy...
Tak, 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 a nie, a nie znaliśmy się wtedy jeszcze kompletnie.
Nie.
No i gdzieś tam to tak, powiem Ci, że jak zaczynałem tam pracować, kompletnie mnie to nie kręciło, ale wkręciłem się w ten temat i jakby główną zaletą, jak dla mnie, jeżeli chodzi o jazdę w terenie, jest to, że można mieć naprawdę dużo frajdy, adrenaliny i ekscytacji przy małych prędkościach, które są przede wszystkim bezpieczne i tam tak naprawdę możesz uszkodzić samochód, a naprawdę bardzo rzadko siebie.
Mhm.
I to jest no, dużą zaletą w kontraście do jazdy sportowej, szybkiej, dynamicznej.
Mhm. No tak, bo wiadomo, że w drifcie przychodzi już taki y, czas, że no, ta prędkość wzrasta i no, wtedy no, to bezpieczeństwo też no, proporcjonalnie maleje, no bo nie da się ukryć, a jeszcze w samochodzie, który jest do tego e, nieprzygotowany, no to no, tym bardziej, więc tutaj trzeba naprawdę e, z głową e, do tego e, podchodzić.
No. No.
E, czyli możemy się spodziewać, że u Ciebie w garażu będzie na przykład E trzydzieści sześć i jakaś taka dokokszona terenówka?
Kurczę, na ten moment nie ma takich planów, ale jeżeli się pojawi jakieś takie okienko, jakaś taka iskierka, żeby coś fajnego się pojawiło, no to nie ukrywam, że chciałbym mieć może jakąś terenówkę. Mnie tak troszeczkę ciągnie w stronę jakiejś takiej bardziej wyprawowej jazdy terenowej. Tu też mnie ciągnie do samochodów pokroju Toyota Land Cruiser, które no, Są drogie.
Mhm.
Jakieś takie Land Cruisery osiemdziesiątki, które
To już takie E trzydzieści sześć po bardzo kompletnej renowacji.
no i jakimś swapie na V osiem z turbo, myślę.
<laughs> No to już auto takie kompletnie przygotowane do, do driftu, myślę, że też będzie e, zawierać się w tym budżecie.
No tutaj tak mogę w sumie zdradzić, tak.
No właśnie chciałem się zapytać, czy może, może możemy spodziewać się jakiejś na przykład jakiegoś driftowozu na kanale u was?
No jakby nie, ch- nie chcę mówić za dużo, ale jest zdecydowanie jakby bardzo dużo szansa, że jeszcze w tym roku coś się pojawi. Nie będzie to oczywiście nie wiadomo jakiej klasy, jak profesjonalnie zbudowany driftowóz, ale coś, co będzie służyło stricte do jazdy bokiem.
A nie, a nie masz takiej, takiej myśli, że drift to jest taka trochę tendencja, która się teraz na YouTubie pojawiła? Bo jak jest już jakiś większy kanał, to od razu właśnie mam do czynienia z driftowozami. To jest to, co wszystkich kręci, czy...
Ale ja, o jakich kanałach mówisz przykładowo?
No nie wiem, no spójrzmy sobie na Kickstera, no i on też głównie yy, drift.
No coś tam zaczął faktycznie ostatnio chyba o tym mówić, nie?
No Budda, no też yy, drift. No ale mam tutaj na myśli właśnie takie kanały, no Kickstera może najbardziej, nie?
Nie?
No startował od takiego y, pułapu testów samochodów i tak dalej i teraz znowu pojawia się ten drift i u was też teraz, o to co powiedziałeś, też tak trochę wygląda, że były testy samochodów, ale ten drift to jest element, który no najbardziej jakby nakręca do działania.
Mhm. Kurczę, nie, nie spodziewałem się, że tak powiesz, ale rozumiem, że rzeczywiście coś to tak może wyglądać.
Mhm.
No ja już tak naprawdę no od dawien dawna mnie gdzieś ciągnie w tą stronę, ale zawsze było albo problem z czasem, no albo z budżetem, bo no nie ukrywajmy, żeby się bawić generalnie w motorsport, no to trzeba mieć trochę rezerwy, jeżeli chodzi o, o jakąś kasę.
Mhm. Mhm.
No i teraz rzeczywiście pojawia się gdzieś takie okienko z realną perspektywą na to, żeby coś, cokolwiek ruszyć w tą stronę. I ja się z tego naprawdę bardzo, bardzo cieszę. A zajawka na to się pojawiła tak naprawdę od pierwszego, jednego z pierwszych filmów w ogóle, które nagrywaliśmy w historii Wheel With Ita, który był notabene z Agą Percz, która jeszcze wtedy driftowała E trzydzieści sześć w kompakcie.
Mhm. O, to tego chyba nie pamiętam.
No to są bardzo zamierzchłe czasy. To jest naprawdę, nie wiem, chyba pierwszy, drugi albo trzeci film na, na, na kanale. No i od tego w ogóle gdzieś tam się wzięła w mojej głowie myśl E trzydzieści sześć. Hmm.
Mhm. Okej. A tak właśnie trochę powiedziałeś o sposobie nagrywania. Myślę, że mam takie też pytanie, które chciałem ci y, zadać. Czy jakieś takie y, sytuacje y, niekomfortowe, nie wiem, na przykład z policją podczas y, nagrań mieliście?
O dziwo, z policją było mało jakichś takich Sytuacji. Jedna sytuacja mi przychodzi do głowy, kiedy byliśmy na Limanowej, na trasie wyścigu górskiego.
Mhm. Mhm.
Kręciliśmy tam wtedy Hyundai i trzydzieści N.
Oglądałem ten materiał tak samo.
Mm.
I trzydzieści jeden świetne auto.
A świetne auto. Tutaj jakby nie chcę może gdzieś tam, wiesz, wdawać się nie wiadomo w jakie szczegóły i <laughs> nadawać na jakieś tam części naszej ekipy, ale tak się złożyło, że no przyjechała policja. Ty znasz tą historię, czy nie?
Chyba, chyba nie słyszałem.
Przyjechała policja, no nie? No i się zapytała, co tutaj się dzieje i tak dalej, sportowe auta, kamery.
Mhm.
No i jeden z operatorów powiedział, że a, że nagrywamy sobie tutaj. No to pan policjant powiedział, a co nagrywacie? To proszę mi pokazać. No i tak się złożyło, że operator pokazał.
Pokazał? Aha.
No i no ogólnie wiesz, no zawsze jeździmy w sposób bezpieczny, ale był taki moment, tam na Limanowej nie ma jakby jasno podzielonej drogi na pół, nie ma, nie ma pasów na, na, na środku, no nie?
Nie ma, no bo to jest część toru. Tak na dobrą sprawę.
No i był taki moment, że gdzieś tam coś nagrywaliśmy i ja jakby wyprzedzałem samochód nagraniowy, ale później się jakby scofałem i wjechałem z powrotem.
Mhm.
Więc na kamerze było widać, że jadę przez długi czas lewą stroną drogi.
Mhm.
I to już panów policjantów zaalarmowało i wtedy też dostałem mandat za nieutrzymanie, nietrzymanie się prawej strony ruchu.
Mhm.
Czy tam nieutrzymanie ruchu prawostronnego, coś takiego, no nie?
E, mhm, tak, no jest, jest taki zapis faktycznie w kodeksie.
A poza tym, kurczę, no powiem Ci, że udało nam się unikać szczęśliwie jakichś sytuacji z panami policjantami.
Dobra, to wiesz co, bo myślę, że możemy gadać naprawdę dużo, a jest jeszcze sporo obszarów, których teraz na pewno nie poruszymy podczas tej rozmowy. Ale tak, może przejdźmy do samej próby na motoparku. G-
A bardzo chętnie, tak jak już powiedziałem, nie mogę się doczekać.
G R Yarisem już jeździłeś.
Tak, i to poniekąd znowu za, wa- za waszą sprawą.
No tak, tak, tak było, tak było, owszem.
No, no to był w ogóle chyba jeden z pierwszych testów G R Yarisa, jakie się wtedy pojawiły na YouTubie.
Tak, tak, no nam się udało wtedy tego Yarisa z- załatwić zaraz po przyjeździe do Polski i udało nam się go nagrać.
Szybciutko. Mhm.
Zgadzasz się z opinią Clarksona, że jest to auto tego roku?
Mm. Kurczę, znaczy musiałbym się teraz bardzo zastanowić nad tym, jakie inne ciekawe samochody powychodziły w tym roku, ale no na pewno jest to wyjątkowe i bardzo ciekawe auto.
Mieszane uczucia, nie?
No, myślę, że jak chodzi o próbę czasową i jazdę torową takim samochodem, tym bardziej z tego co wiem, to po motoparku, który jest dosyć ciasny, no ciężko moim zdaniem o lepszy wybór.
Mhm. Na Yarisie mamy zamontowane opony całoroczne. Jest to Goodyear Vector Four Season trzeciej generacji.
O, no to ciekawy wybór na tor.
Tak, ale stwierdziłem, że mamy teraz taki okres i taką pogodę, że to będzie najoptymalniejsza opona, która powinna też zapewnić taką samą przyczepność gościom, więc tutaj nie, nie będzie takiej sytuacji, że o, jeździłem na oponach letnich, a miałem, nie wiem, pięć stopni i to mi przeszkodziło w uzyskaniu lepszego czasu.
Mm.
A też wydaje mi się, że też no, okazja spróbowania tego produktu jest fajna i ta nitka, którą też przygotowaliśmy, jest naprawdę bardzo fajna. Także wydaje mi się, że powinniśmy się teraz przenieść na tor, no i sprawdzić, jak Ci poszło.
No dobrze, no to co? Teleportacja, rozumiem.
Tak, cięcie. Zadanie, które przygotowaliśmy dla gości naszego programu, to pokonanie nitki toru Motopark Kraków w jak najkrótszym czasie. A samochodem, którym będą się ścigać, jest dwustusześćdziesięciokonna Toyota G R Yaris, którą wyposażyliśmy w opony całoroczne Goodyear Vector Four Seasons trzeciej generacji. I choć tor posiada liczne zakręty, dla naszych gości przygotowaliśmy dodatkowe utrudnienie w postaci mokrej nawierzchni. Zaczynajmy! trzy, dwa, jeden.
No powiem ci, że wgniótł tak.
No, teraz zakręt SklepOpon, nie wiem, czy widziałeś.
Oczywiście. A, trójeczka raz weszła. Tutaj sobie wypuścimy szerzej. Zacieśniaj, zacieśniaj.
No i teraz wjeżdżamy w mokre.
Tutaj się trzeba mocno shamować, powiem ci z doświadczenia. No i właśnie. <laughs>
Oj, taktyka nie dała rady.
Dawaj bokiem.
Wow.
<laughs> Łoś nie lubi tego.
No i meta.
Meta.
Jak oceniasz swój przejazd?
No. Nie jestem zadowolony. Było, było dużo nerwowości, ee, ale fajnie, jakby nabuzowałem się taką adrenaliną.
Nie jesteś? Ale czuję, czuję, czuję taką temperaturę nawet.
Tak?
No, nie czujesz? Tak hamulec, trochę opony.
Nie wiem, na razie powiem ci, że mi serce szybko bije. Fajnie było, fajnie było. Nie wiem, czy efektywnie, ale podobało mi się.
Yy, dobra, Szymon, jesteś naszym debiutantem. Jak ci się podobał przejazd? Jesteś zadowolony?
Mm, zabawa super, auto za rozsądną cenę też jest jak najbardziej super. No, ja nie mogę powiedzieć, że jestem zadowolony. Uważam, że było za dużo nerwowości, trochę za dużo przekręconych kół, no i e, zakręt z wodą nie wyszedł mi kompletnie. No ale pewnie narzekać będzie można, a czas czasem.
No, myślę, że przyjedzie może jeszcze kiedyś ten czas, że przyjedziesz, poprawisz go.
Z chęcią.
Może wiesz, coś się pozmienia w Yarisie, może zrobimy jakąś ewolucję kiedyś, wiesz.
O. Może jakieś półsliki wiadomo albo coś takiego, jeżeli Goodyear takowe ma w ofercie.
To już, to już pytanie skierujemy do Goodyeara, jeśli nam tylko takie dostarczą, to je y, założymy, ale ja już znam twój czas.
O, wtedy by była agresja. No. No słucham.
czterdzieści cztery sekundy i sześćset sześćdziesiąt pięć tysięcznych.
Mhm. No to powiem ci, że...
Pierwsze miejsce w tabeli.
I nic mi to nie mówi.
<laughs> Tak.
Pierwsze, ostatnie, jakby dwie strony medalu.
Tak, czyli przez najbliższy czas do kolejnego odcinka na pewno będziesz prowadzić.
Mhm. Będę tak mówił wszystkim znajomym, narzeczonej, rodzinie i tak dalej.
Dobra, no okej. E, ale mamy tutaj dla ciebie jeszcze taką deskę ratunkową przygotowaną.
No.
E, no bo możesz poprawić swój czas, odpowiadając <clears throat> poprawnie na trzy przygotowane przez nas pytania i te py- tak.
Trzy pytania, to niedużo szans, no.
No niedużo, za każde pytanie jest sekunda odejmowana od twojego rezultatu. E, no i pytania mamy od jeden, no jak myślisz, zgadnij, do pięćdziesięciu.
Mhm. A tematyka? Mm. Oponiarska, domyślam się. No, no, no.
Tak, będziemy rozmawiać o oponach. Sprawdzimy twoją wiedzę.
Okej. No dobrze.
No to wybierz jakiś swój numerek.
Mam wybierać?
No tak.
Siedem.
O kurczę, myślisz, że będziesz szczęśliwy?
<laughs> Miałem taki numer w dzienniczku kiedyś.
No, no powiem ci, że chyba trochę jest.
Tak?
Zobaczymy. No taka bardzo podstawowa wiedza. Jak sobie z tym nie poradzisz, to myślę, że jakieś korepetycje będą musiały wjechać.
Super. <laughs> Słucham.
Dobra. Jakim symbolem oznacza się opony zimowe?
Śnieżynki.
Jak to się nazywa?
Jak to jak się nazywa?
Nie wiesz, jak ten symbol się nazywa?
Śnieżynka.
No, za...
Snowflake.
No dobra, no generalnie to zaliczymy i to jest taki symbol trzy P M S F.
O, czyli sekundę. O, to tego bym nie wiedział.
No tak czułem, że to... <laughs> Ale zaliczymy, bo nie każdy musi wiedzieć, jak to się e, dokładnie nazywa.
Przede wszystkim piktogram, wizualne skojarzenie tutaj.
Super, to już jest e, potwierdzenie, że wiesz, o co chodzi. No to dawaj, tak, no to dawaj drugie.
Dobra, minus sekunda już. Super. Drugi to inny numer z dzienniczka, szesnaście.
Tak, drugi numerek. No dobra. Już sprawdzam.
Takie miałem w liceum.
Już sprawdzam. Kurczę, no coś masz za proste te pytania. No dobra. Czy kierunek toczenia jest istotny w oponach asymetrycznych?
Jest.
Nie.
Jak, jak to nie?
No nie jest.
Jak to nie?
Jaką kojarzysz oponę asymetryczną od Goodyeara? Mogę ci podpowiedzieć.
Poproszę o podpowiedź.
No to mamy na przykład Eagle F jeden Super Sport, no i ta opona...
Do tego kojarzę, no.
Tak, kojarzysz.
<laughs>
No to, no to dobrze. A jaką mamy tutaj oponę? No, o, właśnie. Może tak zrobimy, tutaj chłopaków trochę zaskoczymy. To jest opona asymetryczna czy symetryczna?
A mogę zobaczyć bieżnik?
Proszę. Szymon sprawdza opony.
No ja bym powiedział, że to jest symetryczna.
Tak. No czyli tutaj ma znaczenie kierunek y, opony, a w asymetrycznej przez to, że możesz ją sobie założyć na odwrót, inside, outside ma tutaj znaczenie, to ona będzie się poruszać na przykład na innej stronie samochodu, tak odwrotnie.
No. No dobra, masz, masz mnie.
Więc to nie jest taka klasyczna jodełka. No to tutaj, no nie, niestety.
Czyli szesnastka nie była szczęśliwa.
No to dawaj, trzecia szansa.
dwadzieścia siedem.
Hmm, no i ja wiem, że to jest twoja dziedzina, więc powinieneś być mocny w niej.
Oponiarska, moja dziedzina, okej.
Tak, tak. Opony terenowe dzielą się na trzy kategorie.
No.
Wymień dwie z nich.
A T, czyli All Terrain i M T, czyli Mud Terrain.
Brawo, czyli mamy jeszcze jedną sekundę od tego czasu.
Minus dwie sekundy, czyli mamy czterdzieści dwie.
I sześćset sześćdziesiąt pięć setnych.
Hmm.
Tysięcznych.
No to teraz się czuję jeszcze bardziej zwycięzcą. No, tak jak mówiliśmy, zwycięzca.
Wracamy do studia. No to jak, Szymon? Jak oceniasz swój przejazd? Jesteś zadowolony?
Kurczę, wydaje mi się, że nie do końca. Mógłbym tutaj ponarzekać na coś, na co miałem nie narzekać, czyli na temperaturę poniżej zera tak naprawdę z samego rana, dosyć...
Nieprawda, nie było aż tak zimno.
No było poniżej zera, był szron.
Nie było.
No oczywiście, że było.
Ale tam jak już jeździliśmy, to było przecież tak w okolicach dwóch trzech stopni.
No, zaczynało się tak właśnie przełamywać, więc się zaczęła pojawiać taka wilgoć dodatkowa, która mogła troszkę wpłynąć na przyczepność.
Mi się wydaje, że najwięcej trudności to chyba ci yy, sprawiła ta mokra część.
No zdecydowanie, no w sensie
Nie wiedziałeś, jak ją szybko pokonać, nie?
później dopiero jak już zrobiliśmy ten przejazd czasowy, to pomyślałem sobie, kurde, przecież w Yarisie jest ten mądry napęd, który rozpina tylną oś w momencie, jak zaciągniesz łapę i to by na ręcznym mogło wyjść, myślę, że efektownie, ale jest szansa, że też efektywniej czasowo. Choć tego nie jestem pewien. Nie chciałem też tego przejechać tak na pałę, bo zakładam, że chodziło o to, żeby w miarę możliwości nie wypaść tego mokrego, no nie? Bo mógłbym to wypaść i przelecieć po suchym i pewnie bym tam z dwie sekundy urwał. No. Kurczę, realnie z cztery sekundy myślę, że spokojnie byłyby tam do urwania.
Mhm. Ile?
No tak sądzę.
Ile? Ile?
Cztery?
Sekundy?
No.
O kurde, to grubo zaszalałeś.
No tak mi się wydaje.
No, no to y, widzę, że tutaj jest challenge. Y, zaprosimy Szymona kiedyś jeszcze raz i sprawdzimy, czy pokona tą nitkę.
Ale ja nie powiedziałem, że to ja tyle urwę.
<laughs> Aha, to, to już się, już się, już się wygrzał.
<laughs> Tylko że ktoś, kto naprawdę bardzo dobrze to pojedzie, no nie?
cztery sekundy na tak krótkim torze.
Myślę, że jest opcja. Myślę, że jest tam naprawdę dużo miejsc, w których nie wykorzystałem potencjału i przez to, że ten tor jest stosunkowo krótki, ale kręty, przez to techniczny, no to jest tam rzeczywiście sporo miejsc, w których byłoby można ten, ten czas urwać.
Myślę, że y, chyba tyle na dzisiaj. Dzięki Ci, Szymon, za rozmowę.
A dziękuję bardzo również za zaproszenie, za możliwość przejażdżki G R Yarisem.
Żegnamy się, bo tak jak już teraz sami mogliście właśnie zobaczyć, moglibyśmy znowu gadać i byśmy zaczęli jakiś inny temat. E, więc nie ma co się więcej rozgadywać. Dziękuję Ci, że właśnie nas odwiedziłeś, że wykonałeś pierwsze okrążenie na naszym torze.
Dziękuję za zaproszenie ponownie.
No i mam nadzieję, że utrzymasz to pierwsze miejsce jak najdłużej na naszej tabeli.
Nie nastawiam się na to, ale jeżeli tak będzie, to się będę na pewno cieszył.
No to w takim razie do zobaczenia w kolejnym odcinku.
Dzięki, do zobaczenia.
Cześć. Dobra, a która jest główna? Do której mam mówić? Do tamtej?
To, to fajnie wygląda, więc staraj się.